Trzeba mieć odwagę, żeby nie powiedzieć pterodaktyle jaja, żeby napisać w dzisiejszych czasach powieść kryminalną na prawie 600 stron. Albo wystarczy nazywać się Stephen King. King jak król, prawie jak król Midas, bo czego się nie dotknie, to zamienia to w złoto. Jako też kurier, który rzekomo zeznał, że mnie nie było na adresie, jak stoję w oknie od dnia premiery i czekam na swój egzemplarz, wydał na siebie wyrok śmierci, ale ja, że traktuję Stephena Kinga książki dosłownie jak złoto, to postanowiłem, że udam się bezpośrednio do siedziby wydawnictwa Prószyński po swój egzemplarz i tak też zrobiłem. Bo wiem, że duża część z Was odwleka zakup tej książki, zanim nie usłyszy mojej recenzji, co jest chyba największym komplementem, jaki recenzent może otrzymać i z całego serca Wam dziękuję za takie zaufanie. I też słusznie pytacie, czy trzeba znać jakieś inne wcześniejsze książki Stephena Kinga, żeby móc przeczytać Holly. Mógłbym powiedzieć, że Stephen King ma taką ojcowską relację ze swoimi bohaterami. Niektórych chciałby widzieć rzadziej, innych tylko na święta, a jeszcze innych chciałby gościć co niedzielę przy swoim stole na obiedzie. I z Holly jest chyba ten ostatni przypadek. To wyjątkowo przez niego lubiana postać, której pojawienie się w osobnej książce zapowiadał już od dawna. I choć w każdej z tych trzech książek mogliście spotkać Holly, tak nie martwcie się, najnowsza książka Kinga nie jest bezpośrednią kontynuacją, ale musicie uważać, bo Stephen King lubi wspominać przeszłość w swoich książkach, dlatego mogą pojawić się spoilery jednej z tych książek, których może nie chcielibyście przeczytać, ale Holly jest tutaj dopiero postacią pierwszoplanową, tutaj ją najlepiej poznacie, no i przede wszystkim Stephen King wymyślił tutaj dla niej nową zagadkę, która jeży włos tam, gdzie go tylko macie, no i ma dużo związku z piwnicą i z pewnym vanem. Stephen King uwielbia ukrywać zło tam, gdzie nikt się go nie spodziewa i tym razem zaskoczył mnie dość mocno. Wybrał sobie bardzo osobliwe małżeństwo, parę wykładowców uniwersyteckich. On profesor, ona profesorka, oboje powyżej 80 roku życia. Bardzo inteligentni ludzie, którzy bystrość jeszcze swojego umysłu i jego sprawność próbują wykorzystać do tego, z czym się nie mogą pogodzić najbardziej. Chcieliby odwlec jak najbardziej w czasie swoją śmierć. Wymyślają sobie niesamowicie wyrafinowaną metodę do tego, jak osiągnąć swój cel.
Pewnie kojarzycie metodę na wnuczka, mam nadzieję, że nie z praktyki. No to Stephen King postanowił odwrócić rolę i pokazać nam, na czym polega metoda na emeryta. Emily i Roddy postanawiają na zmianę grać poszkodowanego inwalidę. Stają gdzieś swoim vanem, obok jest wózek. Czasem są w tym bardzo wiarygodni, bo Emily faktycznie cierpi na rwę kulszową i czekają, aż zjawi się ktoś, na czyich emocjach będzie można zagrać. No i potem już wiadomo, jak się sprawy potoczą, będzie piwnica i wątróbka. I pierwszą ofiarą tego szatańskiego małżeństwa staje się pisarz Jorge, który też wykłada na uniwersytecie, podobnie jak Emily, która żywi do niego niechęć. Ale czy to jest jedyny powód, dla którego należy kogoś wrzucić do wana, a później karmić w piwnicy wątróbką? Czy stoi za tym jednak coś więcej? Ten przypadek z Jorge wydarzył się już jakiś czas temu, a współcześnie dziewczyna, która wybiera się na przejażdżkę rowerem, kupuje swój ulubiony napój, później w niewyjaśnionych okolicznościach znika. Zostaje tylko rower bez kasku z napisem „Mam już dość”, co mogłoby sugerować, że dziewczyna rzeczywiście chciała wyrwać się z prowincji, miała problemy z matką, może z chłopakiem i uznała, że tak będzie najlepiej. Czy to było samobójstwo, czy to było porwanie? Matka dziewczyny jednak nie daje za wygraną i postanawia, że wynajmie do tej sprawy prywatną śledczą, czyli pada na Holly Gibney, która bardzo zżyma się, żeby nie przyjąć tego zlecenia, bo jest w ciężkiej sytuacji prywatnej, jej matka dopiero co zmarła, też skrywała jakieś tajemnice, z którymi Holly nie umie sobie poradzić. Do tego szaleje COVID, więc nie może liczyć na swojego partnera, ale jednak intuicja Holly podpowiada, że to może być ciekawa sprawa, sprawa, którą chciałaby rozwiązać oraz później to, jakie to ma powiązanie z Jorge i innymi przypadkami zaginięć w tej okolicy. I myślałem, czym najbardziej książka Stephena Kinga wyróżni się, jeżeli wyląduje na regale z kryminałem, z thrillerem, co będzie jej największym atutem, przewagą nad rywalami. Myślę, że to, w jaki sposób Stephen King obchodzi się ze swoimi bohaterami. Oni nie są wydmuszkami tylko na potrzeby fabuły, o których zapomnicie zaraz po akcji, która będzie w tej książce. Oni są czymś więcej. Oni są pełnokrwiści. Oni mają swoje historie.
Mam wrażenie, że jakby Stephena Kinga obudzić o 4 w nocy i spytać go: hej, pamiętasz tego Richiego z powieści Lśnienie? To on pewnie odpowiedział: aha, Richie, pamiętam, kawał z niego skurczybyka. I jego bohaterów tak szybko się nie zapomina i oni sprawiają, że ta powieść jest bardziej wiarygodna. Z jednej strony kogo obchodziłoby to, jaką Coca-Colę albo jakie przekąski będzie spożywał zaraz przed śmiercią jakiś bohater, ale Stephen King wchodzi w ten detal, wchodzi w ten szczegół, tak żebyśmy z każdym z bohaterów nawiązali jakąś więź, która spowoduje, że on będzie w naszej głowie dużo dłużej, aniżeli przeciętny bohater standardowego kryminału. Możecie się ze mną nie zgodzić, ale ja zdania nie zmienię, że Stephen King kreuje najlepszych bohaterów. Tych złoli 80+, których wymyślił w tej powieści, to jest po prostu kwintesencja jego warsztatu. I co też ważne, właśnie te postaci poboczne Stephena Kinga, one też opowiadają pewne historie w tej dużej historii, bo jest na przykład postać Barbary, która chce zostać poetką, która znajduje swoją mentorkę i Stephen King poświęca jej dużą część tej książki. Gdzieś w tle cały czas zawodzi Bill Hodges, znany z trylogii Pana Mercedesa, i to sprawia, że to wszystko jest takie żywe. No i oczywiście nie zapominajmy tutaj o tej jego najukochańszej córce, Holly, której powieść już obiecał dawno, dawno temu, którą w końcu chciał przedstawić z takim sercem, namaszczeniem czytelnikom. I rzeczywiście to zrobił, bo to, jak się z nią obchodzi w tej książce, no myślę, że gdyby nie była dla niego znaczącą postacią, to tej książki też by nie było. I to widać. Widać, jak zbliża czytelników do Holly, że po 45 stronach już stwierdzicie, że nie da się po prostu jej nie lubić. Jest to dziewczyna z jakimiś tam traumami, z przeżyciami, która była w szkole wyszydzana, która ma ciężką sytuację rodzinną, która została sama. Jest osobą, która ma ogromną pasję. Nie jest taką właśnie typową jak w kryminałach herszt policjantką, która chleje whisky, uprawia seks z mężczyznami przypadkowymi wieczorem i później nawet może w przemocowy sposób odreagowuje stres w pracy. Holly jest zwykłą, standardową dziewczyną z problemami, tak jak każdy z nas, ale która ma ogromne serducho do tego, żeby być po prostu śledczą. Ona uwielbia tę pracę i nie wyobraża sobie, że mogłaby w życiu robić cokolwiek innego. I za co ja jeszcze bardzo lubię powieści Kinga, co dowiódł w tej książce, że nawet w gatunku, jakim jest kryminał, można zmieścić coś wartościowego, to właśnie ta problematyka, odwoływanie się do współczesności, współczesnych problemów. Niektórzy śmiało mówią, że w tej powieści King zawarł krytykę współczesnej Ameryki i faktycznie jest tutaj dużo i polityki, i problemów między ludźmi związanych z podejściem do pandemii chociażby, bo COVID jest tutaj jakby takim towarzyszącym bohaterem w tej powieści i on też determinuje zachowania i decyzje, jakie podejmują bohaterowie. Holly straciła chociażby matkę w wyniku pandemii, w wyniku decyzji, jakie jej matka podjęła w związku ze szczepieniami. I Stephen King trochę w posłowiu się tłumaczy, bo uznał, że nie chciałby, żeby ktoś mu powiedział, że prawi morały, choć z jednej strony byłby to komplement, ale wytłumaczył się że chciał zawrzeć w tej książce swoje stanowisko, bo w sumie czemu nie? Jeżeli dzieci za ileś lat będą to czytały i wujek Stephen może nauczyć trochę historii współczesnej Ameryki, to dlaczego by nie? Oczywiście nie omieszkał skorzystać z okazji, jak to King, żeby wbić Trumpowi nie jedną szpilkę, a nawet 10, ale poza polityką, poza tą polaryzacją, którą my dobrze z naszego poletka tutaj znamy, jest jeszcze gro dużo ważniejszych problemów. Bohaterowie zmagają się z rasizmem, z seksizmem, z nietolerancją, z homofobią, z wszelkiej maści problemami, na które Stephen King chciał rzucić tutaj światło, pokazać, że ludzie są zepsuci, że zło jest często w ludziach, których się kompletnie tego nie spodziewamy. Wystarczy tylko poruszyć jakiś drażliwy temat. Co więcej, Stephen King postanowił, jak już miał tyle stron do dyspozycji, oddać hołd poezji. Poświęcił dużą część tej książki na wątek właśnie Barbary, która trafia pod opiekę poetki starszej. I te rozmowy Barbary z jej mentorką dowodzą tego, czym jest dla Stephena Kinga słowo pisane, jak ono jest ważne i jak ważne jest to, żeby ono wypływało z głębi niego. I myślę, że ta książka jest taka właśnie bardzo szczera. Zawiera sobie wszystko to, co najbardziej boli Stephena Kinga i przede wszystkim ważny problem, z którym on pewnie teraz się mierzy albo niedługo będzie się mierzył, z myślą o starości, starzeniu się, o tym, jak przeżyć jeszcze ostatnie swoje lata życia w sposób godny i pogodzić się z nieuchronnym, które za chwilę nadchodzi. Chociaż mam nadzieję, że nie jak bohaterowie tej książki, chociaż mówią, że no wątróbka ma dużo cennych wartości odżywczych. I ja was bardzo serdecznie przepraszam za to, jeżeli każdy film o nowej książce Stephena Kinga sprawia wrażenie, jakby to był film o tym, za co ja lubię Stephena Kinga, ale po prostu nie umiem inaczej, nie chcę wam spoilerować książki, więc mam taką jakąś dziwną misję, za którą nikt mi nie płaci, chociaż może Stephen King jak się dowie, to wyśle coś tam. Bo chyba trochę to jest tak, że jak na przykład w życiu traficie na dobrego stolarza, który zrobił wam krzesło, komuś może to krzesło się nie podoba, ale usłyszał, że ten rzemieślnik jest tak dobry, to może w przyszłości będzie chciał, żeby ten rzemieślnik zrobił mu regał. I ja tak myślę, że jak powiem wam o tym, jakimi nićmi uszyte są książki Stephena Kinga, to może którąś z nich kiedyś wybierzecie i rzeczywiście się przekonacie, może miałem rację i podziękujecie za to, że wam go poleciłem. Bo oczywiście nie wszystkie książki Stephena Kinga ja też lubię, bo ja osobiście nie przepadam za jakimiś metafizycznymi, nadprzyrodzonymi wątkami, szczególnie w powieściach, które już są kryminalne. I Outsider był takim troszeczkę rozczarowaniem na koniec, że to się zmieniło właśnie w taki wątek, bo King jest bardzo dobry w powieściach kryminalnych, detektywistycznych. I ja myślę, że Holly jest najlepszym dowodem na to, że on potrafi to robić naprawdę w dobry, inny sposób, potrafi się wyróżnić. Jego styl jest taki gładki, on otwiera ileś pętli w trakcie tej książki i później powoli te pętle próbuje zamykać. Już tych złoli poznajemy od samego początku, dostajemy kamerę do ich domu. Tutaj wiemy, do jakiego mniej więcej końca to wszystko będzie zmierzało, ale tak bardzo chcemy.
Bo King otwiera przed nami coś zupełnie innego, inny zupełnie rodzaj doznawanych przeżyć w trakcie czytania książki. I jedna bardzo istotna rzecz, coś co muszę wytknąć Stephenowi Kingowi, zarzucam mu kłamstwo, dlatego że wielokrotnie w wywiadach przyznaje, że on nie planuje swoich książek, tylko idzie tam, gdzie go poniosą bohaterowie. Ja się z tym nie zgadzam. To jest niemożliwe, żeby ta książka była niezaplanowana, ponieważ wszystkie te pętle zamknęły się tak, jak powinny się zamknąć na samym końcu. Czy Stephen King jest jak wino? Bo jego niedawna baśniowa opowieść jest jedną z najlepszych książek. Teraz Holly uważam, że w tym gatunku nie ma sobie równych. Czekam jeszcze na jedną, żeby potwierdzić, że to już jest reguła. Uważam, że Holly nade wszystko jest powieścią obyczajową. Ma w sobie wątek detektywistyczny, jest w niej trochę grozy, ale to jest taki King, którego ja lubię najbardziej. Dowiódł mi po raz kolejny, że jest królem i utwierdził w przekonaniu, że to, za co lubię go najbardziej, jest wciąż aktualne. Czy podejmiecie się? Czy przeczytacie? Czy chcecie? Dajcie znać w komentarzu, za co może lubicie Stephena Kinga. Też jestem ciekaw. Ile już jego powieści przeczytaliście? Też jestem ciekaw. Może założymy sobie jakiś fanklub Stephena Kinga, okonio Kingowy. Nie wiem, możecie rzucać pomysły. Bardzo, ale to bardzo cieszę się, że mogłem Wam o tej książce opowiedzieć. I jeszcze bardziej się cieszę, jestem dumny, że jak pójdziecie do księgarni, to z tyłu zobaczycie Okoń w sieci, waszego kolegę od książek i może będzie Wam jeszcze milej trzymać tę książkę na regale. To jest coś wielkiego. Każda premiera książki Stephena Kinga to dla mnie jest święto, więc teraz idę po wątróbkę i troszeczkę czerwonego wina. Trzymajcie się, cześć, z książkowym pozdrowieniem.